I've been walking in the country, oh, and I've been chasing after my shadow. Nobody asked me my name.
Jechałem w stronę rzeki. Pisało tabliczka, że jest dostęp do rzeki, ale dojechałem do prywatnego property i bez pozwolenia nie można wjeżdżać. Więc coś tu się nie zgadza. Muszę wracać z powrotem. Ciągle szukam dojazdu do rzeki. Jadę jakąś drogą, która prowadzi mnie w kierunku jak gdyby rzeki, ale czy doprowadzi mnie naprawdę tam, to nie wiem. O, widzę, że coś przede mną jest. Nie wiem, czy to jest rzeka, czy to jest... O, river 110 metrów. To znaczy jestem blisko rzeki. Ale czy to jest Murray? Czy to jest jakaś inna rzeka? To nie mam pojęcia. Widzę jakąś dolinę i jakąś rzeczkę. O, wygląda, że jest jakby rzeka. Dzisiaj jest piątek. Znowu zaczyna się long weekend. 3 dni wolnego. Poniedziałek jest wolny dzień. Jest Australia Day. Więc nad rzeką będzie trudno znaleźć znowu miejsce gdziekolwiek, bo będą prawdopodobnie już miejsca pozajmowane. Także nie wiem, gdzie dzisiaj wyląduję, w jakim miejscu.
O, tu jest wysoki brzeg. Na rzece już widzę łódki pędzące. Także nie będzie dzisiaj spokoju ani jutro, ani pojutrze, ani w poniedziałek. Ale tak się ułożyło. Nic na to nie poradzę. Może gdzieś jakiś maleńki kącik się dla mnie znajdzie. Już widzę z daleka jakieś kempingi nad wodą. Także na pewno większość miejsc pozajmowane już.
I've been walking in a country road, and I've been chasing after my shadow. Nobody asked me my name.
Oddalam się od rzeki. Nie wiem, czy będzie kolejny dojazd do wody gdzieś. Na razie to kręcę się w kółko. Wężykiem, wężykiem i w końcu może dojadę. W prawo, lewo, lewo, prawo. Może gdzieś będzie jakiś dojazd do wody. I jestem blisko rzeki, ale ciągle wysokie brzegi, a jednocześnie widzę winogrona. Być może dojadę do jakiejś farmy i dalej nie będzie drogi. I będę musiał wracać. Na razie jadę.
I koniec drogi, dojechałem do końca. Dalej droga zamknięta. Nie ma przejazdu, muszę wracać. No niestety na tym odcinku nie znalazłem żadnego dostępu do rzeki. Wysokie brzegi były, a jednocześnie w dwóch miejscach widziałem obozowiska, gdzie ludzie piknikowali już, ale nawet i tam nie było dobrego dostępu do wody, więc jadę dalej. Muszę szukać kolejnego gdzieś dojazdu w stronę rzeki i liczyć na moje szczęście, że dzisiaj dojadę gdzieś i będę mógł jeszcze dzisiaj zarzucić wędkę. Daleko, daleko na horyzoncie widzę już góry. Nie wiem, ile jeszcze do tych gór będzie. Może 100 kilometrów, ale już je widać. W tej chwili trochę za drzewami się ukryły, ale przed chwilą była lepsza widoczność, widziałem już góry. Także do mego ostatniego etapu już jest niedaleko. Nie wiem, ile jeszcze będę miał możliwości dojechania do rzeki, ale mam nadzieję, że jeszcze może kilka etapów będzie. Bardzo trudno znaleźć dojazd do rzeki. W tej chwili dojechałem do miejsca, gdzie jest rzeka, jest odnoga Murray River. Ona się tutaj rozdwaja na dwie części. Obok jest most. Po drugiej stronie już jest New South Wales. No, są tablice, że no camping, nie kempingować pod karą grzywny, ale niedaleko stąd widzę dwa karawany stoją, więc skoro oni się nie boją, to więc dlaczego ja miałbym się obawiać czegokolwiek? Myślę, że może się nikt nie przyczepi. Obok jest ubikacja, także nie problem. Widzę też stoliki. Jest stolik, przy którym można się zatrzymać. Nie muszę się rozkładać specjalnie. No i popróbuję tutaj w tym miejscu rozstawić swoje wędki, dlatego że naprawdę trudno znaleźć jakiekolwiek inne miejsce.
No i jestem wreszcie nad rzeką. Wędki zarzuciłem na sklepowe kupne krewetki, bo na razie świeżych nie mam. Będę zastawiał siatki, ale jak zwykle, jak ostatnio się zdarza, ciągle jest płytko z brzegu i będzie trudno cokolwiek złowić prawdopodobnie, ale będę próbował również na kukurydzę z puszki. Jak nie będę miał innego bajtu, to będę zakładał kukurydzę z puszki. Jest trochę pochmurny dzień, ale jest ciepło, 30 stopni. Jest również wilgotna pogoda, humid, sticky, także nie jest to najfajniej. Może padać deszcz dzisiaj lub jutro, ale mam nadzieję, że jakoś za dużo tego deszczu nie będzie. No i może przesiedzę tutejszy dzień w tym miejscu i przez noc, i jutro zobaczymy, jak będzie dalej. Zobaczymy, czy będą brały ryby, czy nie. Przed chwileczką, nim jeszcze zarzuciłem wędki, to już widziałem kilka karpi wyskoczyło nad wodę i to takie spore karpie. Także nadzieja jest. No ale zobaczymy. No, ładny stół sobie wybrałem, żeby rozłożyć się z jedzeniem. Akurat rój pszczół podwiesił się pod stołem na samym brzegu. Nie wiem, czy nie będę im przeszkadzał. No cóż, nie będę ich niepokoił. Przenoszę się do innego stolika. Kawałek dalej, ale bezpieczniej. Ryby jak na razie nie biorą, a ja wylewam wszelkie poty. Czoło spocone, wszystko się poci. No ale co zrobić? Jakoś trzeba to przeczekać. Jutro będzie chyba ciut chłodniej, a może będzie cieplej, a pojutrze dopiero chłodniej, nie wiem. Nie pamiętam, jaka ma być prognoza pogody. No ale nie jest tak źle, bo słońce nie pali, jest pochmurnie.
Na jedną z wędek w tej chwili dałem kukurydzę, bo na krewetki nic się nie dzieje. Będę patrzał, co będzie się działo z kukurydzą, czy będzie jakieś branie, czy nie. Chciałem Wam pokazać swój nowy nabytek. Kupiłem sobie takie składane wiaderko. To jest o tyle dobre, że po prostu nie zajmuje aż tyle miejsca w samochodzie. Troszeczkę mniej. Po prostu składam i to jest całe wiaderko. Sprawiłem sobie też takie specjalne plastikowe deski na wypadek, gdybym znowu się zakopał w piasku, więc podkładam te dechy pod koła, żeby łatwiej było można wyjechać. Mijają godziny i nic się nie dzieje. W ogóle żadnego brania. Próbuję na wszystko, co tylko mam. W ogóle absolutnie nawet nie ruszy. Już zaczyna się ściemniać, niedługo będzie ciemno. No i tak jak ostatnio ciągle bez brań, więc nie wiem, ten rok jest jakiś zaklęty, ten sezon, czy po prostu już ten odcinek wody rzeki jest inny i trudniej złowić rybę, albo ja nie wiem, może ja już jestem za stary i nie potrafię łowić, także nie wiem, co powiedzieć. No będę przez noc, znowu założę kawałki karpia na haczyki. Mam jeszcze karpia z poprzedniego razu. I przez noc posiedzę tutaj, wędki posiedzą w wodzie, będą w wodzie. No i jutro jeszcze z rana kilka godzin może też tutaj spędzę, zobaczę, co będzie. Jak nic, czy w ogóle, jeżeli coś będzie, czy nie będzie, obojętnie, po kilku godzinach przed południem ruszę w dalszą drogę w kolejne miejsce. Od wczoraj, od godziny 16 po południu do dzisiaj, w tej chwili jest godzina 7:30 rano, ani jednego brania. Ani w nocy, stawiałem w nocy na kawałki karpia, ani wczoraj po południu, ani wieczorem, ani teraz.
Więc co to znaczy? Wniosek stąd, że nie ma co tutaj siedzieć. Po prostu zwijam się, zjadam śniadanie za chwilę, zwijam się i jadę szukać innego miejsca. Tak jak wczoraj powiedziałem, nie jest to główna rzeka, nie jest to dokładnie Murray River, jest to jedno zakole tej rzeki. Jest dosyć płytko w tym miejscu, dlatego może i też wyniki bardzo złe. Murray River płynie zaraz tutaj obok, bliziutko, jest dosłownie może 400-500 metrów stąd, ale nie ma tam dojazdu, więc zatrzymałem się nad tym takim wąskim zakolem. No ale ryby się tutaj spławiały wczoraj, karpie, wyskakiwały nad wodę, lecz brań niestety żadnych nie było. Nie wiem, może dlatego, że dno jest muliste troszkę i cokolwiek zarzucałem, to może leżało w tym mule i ryby po prostu nie odnajdowały tego mojej przynęty. No nic, brać się za zwijanie muszę w tej chwili i niedługo będę wyjeżdżał, będę szukał innego miejsca. Dzisiaj ma być ciepły dzień, 31 stopni. No, także im wcześniej, tym lepiej, dlatego że z rana jest fajnie teraz. No i zobaczymy. Może w innym miejscu będzie lepiej. Przed chwilą było branie na jednej z wędek. Mocno szarpnęło, ale niestety znowu nic na haczyku. Znowu się nie zaczepiło. No, już jestem gotowy do odjazdu. Zbliża się godzina 9. Jakoś nigdy wcześniej się nie mogę zebrać. Przeważnie tak wyjeżdżam około 9, zmieniam miejsce. Zrobiło się już ciepło. No, także siadam i ruszam. A pszczoły ciągle siedzą w tym miejscu. Jakoś nie mogą sobie znaleźć miejsca na swój ul. Siedzą od wczoraj. Mam nadzieję, że w końcu gdzieś się przeniosą, ale to nieważne. Mnie już tutaj nie będzie.